F to włączam radio? Jakie radio? Że się wtedy mówi? A to nie jest na K? Nie. Jakie radio? Jest ta muzyka, ale mnie trolujecie. Ale tak, mam nacisnąć F? Dobra, czekajcie, to... Ale... A czemu on jest taki dobry? Dobra, teraz Q. Wydaje mi się, że Q ma jakąś... A nie, nie nacisnęłam na Q. Dobra, teraz nacisnęłam na Q. Dobra, czekajcie, na początku muszę zabić te minionki, tak? I wy mówicie, że F, a co mi daje F? Nie no, F to... Co wy gadacie z tą muzyką? O co chodzi z tą muzyką? Nie no dobra, ja wiem, że trolujecie, ale co daje F? Czekajcie, jest tu gdzieś coś z F? Nie. Nie no dobra, to w sumie mi nie zaszkodzi, że nacisnę F, nie? Okej, dobra. Teraz robimy oro i uciekamy. O.